Chyba wszystkie nasze pragnienia, wszystko, do czego dążymy, można by streścić słowem szczęście. Jest to tak pojemne słowo, że chyba opisuje wszystko, o co nam w życiu chodzi. W tej czy w innej formie chcemy szczęścia. Do niego dążymy i oczywiście różnie na niego patrzymy, dla każdego szczęście jest czymś innym. Natomiast dążymy do niego. Chyba nikt nie powie, że chciałby być na tym świecie nieszczęśliwy. Może stwierdzić, że jest nieszczęśliwy, ale nikt nie chce w tym trwać. Czasami ktoś użala się nad sobą, bo tak mu jest wygodniej, ale jednak chciałby, żeby to w końcu się skończyło, żeby w końcu poczuł się szczęśliwy, spełniony. Ale właśnie na to szczęście patrzymy różnie. I, i myślę, że też te nasze patrzenia na szczęście można streścić w tym, że mamy jakiś pomysł na własne życie, jakąś taką wizję, nie tylko na własne życie, na życie naszych bliskich, kogoś z rodziny, w ogóle na świat i chcemy, żeby ta wizja się spełniła. Myślimy, że jak spełni się to, co ja wymyśliłem, wymyśliłam, to na pewno już przyjdzie szczęście. A jeżeli myślimy jeszcze o kimś, to też myślimy, że na pewno on szczęście osiągnie, jeżeli będzie tak albo zrobi tak, jak ja mu podpowiadam. Więc jesteśmy takimi, chociaż czasami w swoim życiu nie potrafimy zaplanować wielu rzeczy albo ogarnąć, natomiast w tym, w takim marzycielstwie i planowaniu wiemy, co na nasze szczęście by się złożyło. Natomiast jako ludzie wierzący potrzebujemy zawsze nasze spojrzenie korygować w odniesieniu do Pisma Świętego, do tego, co Pan Bóg mówi. Nie może być tak, że kanony szczęścia albo nasze dążenie i ukierunkowanie kształtuje coś, co nie jest, nie pochodzi od Boga. Jeżeli moje dążenia, pragnienia kształtuje na przykład tylko telewizja albo media, Pismo Święte nie ma tutaj za dużo do gadania w moim życiu, to jest coś nie tak. I jeżeli czuję się sfrustrowany, to można powiedzieć z perspektywy wiary, że wcale to nie dziwi, bo ten ktoś, kto mnie nie zna, nie może mi powiedzieć, co doprowadzi mnie do szczęścia. Natomiast jeżeli ktoś mnie prawdziwie zna, ten może mi dobrze podpowiedzieć. Jeżeli macie takich przyjaciół, czy ktoś z rodziny, może wasz współmałżonek, który po, poznał was w przeciągu lat waszego życia, idziecie do niego w trudnych chwilach i wiecie, że dobrze wam doradzi, albo przynajmniej jakoś pomoże odnaleźć się w trudnej sytuacji. Oczywiście jako ludzie wierzący potrzebujemy sięgać po to spojrzenie Boga i pytać się Go, ponieważ nas zna najlepiej, nas stworzył, zna nas lepiej niż my sami siebie znamy. Dlaczego te, czasami mówimy, nie wiem, co się ze mną dzieje, dlaczego tak się zachowuję. Bóg to wie i to zna. Więc potrzebujemy zapytać Go, Panie Boże, co mnie doprowadzi do szczęścia? W czym jest moje prawdziwe szczęście?
Kiedy dzisiaj słyszymy te czytania, to właśnie ten temat szczęścia i przez te czytania przebija i też w liturgii na początku modliliśmy się właśnie: Panie Boże, spraw, abyśmy znajdowali radość w Twojej służbie, albowiem szczęście trwałe i pełne możemy znaleźć tylko w wiernym oddaniu się Tobie. I tu jest, bracia i siostry, klucz dla nas, którzy szczęścia poszukujemy, niezależnie od tego, jak go sobie wymyśliliśmy. Szczęście trwałe, szczęście pełne wypływa z Bożego zamysłu względem nas, z Jego woli względem naszego życia. Niezależnie, czy mi to się podoba, czy nie, po prostu inaczej nie będę nigdy czuł się spełniony. Bóg zna tajniki naszych serc, dlatego to, co On nam mówi, to, co podpowiada, to, jak nas przez życie prowadzi, prowadzi nas do szczęścia. Nie może prowadzić nas do nieszczęścia. Gdyby Bóg chciał zaprowadzić świat do nieszczęścia, byśmy na pewno żyli, nie żyli tak, jak żyjemy teraz. Byłoby dużo gorzej. Jeżeli Bóg by chciał zadać nam szkodę, to już dawno by to zrobił. Już dawno by skończył historię tego świata. Już po pierwszym upadku ludzi powiedział: dobra, nie chcę się w to bawić, nie wypaliło, nie kochają mnie, odrzucili moją miłość. Ale zobaczcie, skoro wszystko podtrzymuje nadal w istnieniu, skoro Jezus przyszedł i umarł za nas na krzyżu, dając świadectwo o Bożej miłości, to znaczy, że jednak Mu zależy na naszym szczęściu i chce nas z tego bagna, w które wdepnęliśmy, wyciągnąć, wyprowadzić. Usłyszcie jeszcze raz te słowa. Szczęście trwałe, czyli niechwilowe. Szczęście pełne, czyli niecząstkowe. Możemy znaleźć tylko w wiernym oddaniu się Tobie. Wierne oddanie się Panu Bogu, powierzenie się Mu, pozwolenie, żeby nas przez życie poprowadził, żeby On powiedział nam prawdę o nas samych, żeby nie media nam powiedziały prawdę o nas samych, nie jakiś filozof nam powiedział prawdę o nas samych, żeby Bóg nas przekonał o prawdzie o nas. Nie żeby ktoś, może nawet współmałżonek czy ktoś bliski, jakoś raniąc mnie bardzo, powiedział, że jestem taki czy jestem taki. To nie jest prawda o mnie. Prawdę o mnie mówi do mnie Bóg. Bóg, który mnie kocha. Jeżeli przyszedł i umarł na krzyżu, to znaczy, że moja wartość jest nieskończona, moja wartość jest ogromna, bo dla blachej rzeczy nikt życia nie oddaje. Dlatego, bracia i siostry, nasze szczęście, jeżeli chcemy do niego dotrzeć, jeżeli, jeżeli chcemy go odkryć, jeżeli chcemy czuć się spełnieni na tym świecie, potrzebujemy odkrywać z jednej strony Boży plan względem człowieka, to Boże spojrzenie na ten świat, a z drugiej strony pytać się w swoim własnym życiu: Panie Boże, czego ode mnie oczekujesz? Do czego chcesz mnie prowadzić? Do czego mnie wzywasz? Co mi też dałeś, żebym ja to realizował? Może czegoś nie zauważyłem. Kiedy Bóg wkracza w życie człowieka, dzieje się coś, co było na początku stworzenia tego świata. Kiedy czytamy opis z Księgi Rodzaju, z pierwszego rozdziału, wierzymy, że To, co czyni Bóg, to nie jest jakaś magia. Bóg zaczyna porządkowanie. Na, na początku był chaos i Bóg zaczyna wszystko porządkować. Tak samo dzieje się, bracia i siostry, w naszym życiu, kiedy Bóg wkracza, kiedy my szukamy Jego woli i zaczynamy Go słuchać, słuchać Jego Słowo, które nas na nowo stwarza, Bóg zaczyna robić w naszym życiu ład, zaczyna wprowadzać porządek. Nieporządek wprowadza w nasze życie grzech. Bóg zawsze działa porządkująco. I o tym dzisiaj między innymi mówi na przykład pierwsze czytanie, które wychwala niewiastę. Niewiastę, która boi się Pana. Mówi Księga Przysłów, że ta niewiasta, która woli Bożej szuka, która odkrywa prawdę o sobie, to, co Pan Bóg o niej mówi, którą prowadzi Bóg, jej wartość przewyższa perły. Warto wrócić do tego tekstu, szczególnie dla kobiet, żeby zobaczyć, co Bóg czyni w życiu, w życiu, w waszym życiu. Jest to ozdobą, ale z drugiej strony też, kiedy porządkuje się kobieta, porządkuje się wszystko wokół nas. Kiedy my się porządkujemy, bracia i siostry, ład zaczyna się wprowadzać w całe życie. Tak jak włączamy odkurzacz, kładziemy go gdzieś, oczywiście wciąga to, co jest tutaj przy, przy tej dyszy, natomiast też te dalsze, dalsze cząstki też się wciągają. Tak samo jest i w naszym życiu i kiedy, kiedy Bóg do niego wkracza i zaczyna działać. Chwalić należy niewiastę, co boi się Pana, mówi Księga Przysłów. Psalm potem jakby odpowiadając na to mówi: szczęśliwy człowiek, który służy Panu. Szczęście trwałe, szczęście pełne jest w wiernym oddaniu się Tobie, w wiernym służeniu Tobie, Panie Boże. Jest moje prawdziwe szczęście i prawdziwa radość. Zobaczcie, bracia i siostry, Ewangelia mówi, że Bóg nie pozostawił nas zupełnie jakby na takim zerze, z niczym. Bóg każdemu z nas dał jakieś talenty do rozwijania. Nie dał każdemu jednakowo, ale dał każdemu tyle, ile teraz aktualnie potrafi ogarnąć. My czasami zaczynamy właśnie się porównywać, mamy pretensje do, może do rodziców, może do Pana Boga, że nam nie dał czegoś, co mają inni, ale zobaczcie, co prawda jeden dostał pięć, drugi dostał dwa, trzeci dostał jeden. Dostali nierówno, ale tych dwóch pomnożyli swoje, swoje talenty, które otrzymali, więc podczas następnej wyprawy, tak jak im powiedział ten gospodarz, byliście wierni w małych rzeczach, nad wieloma was postawię. Już będzie mógł powierzyć im większe rzeczy, bo sprawdzili się w rzeczach małych.
Jeżeli my pragniemy, żeby do nas należał cały świat, żeby Bóg spełnił nasze jakieś bardzo, bardzo ogromne życzenia i więc wręcz żądania, potrzebujemy zapytać się siebie, jak ja wykorzystałem na początku te małe rzeczy, które Pan Bóg mi dał. Czy ja przypadkiem czegoś w swoim życiu nie zakopałem? Czy nie powiedziałem, Panie Boże, mi się to nie podoba, ja chcę, żebyś Ty mi dał to. A Bóg chce powiedzieć Tobie dzisiaj, dałem Ci to, co leży na ścieżce Twojego szczęścia. Gdybyś to pomnożył już na początku, to dzisiaj obracałbyś dużo większymi talentami, które też ja bym Ci dał. Skoro chciałeś czegoś innego, zakopałeś ten talent i zacząłeś po prostu zajmować się swoimi rzeczami, swoimi pomysłami, nie dziw się, że dzisiaj nie masz nawet tego, co ja ci dałem. I tutaj, bracia i siostry, jest sens tego, co Jezus na koniec mówi, podsumowując tę przypowieść. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Jeżeli nie mam zaufania do Boga, jeżeli nie mam w poszanowaniu tego, co mi już teraz dał, jeżeli nie chcę tego rozwijać, to to po prostu przepadnie. Każdy, kto chce iść za Nim, kto chce rozwijać swoje talenty, nie tylko jakieś talenty w sensie zręcznym, ogólnie całe sytuacje, wszystko, co jest. Nawet można powiedzieć, że ten Kościół jest talentem, który dostaliśmy, na pewno. Mogę tu przychodzić i tu się rozwijać, korzystając z tego. Wszystko, z czego mogę korzystać na chwałę Bożą, na mój rozwój, jest tym talentem, który Pan Bóg mi dał i do rozwijania którego On mnie zaprasza, do pomnożenia którego mnie zaprasza. Dzisiaj, kiedy słyszymy te słowa, potrzebujemy zapytać siebie z jednej strony, w czym ja upatruję swoje szczęście? Czym jest to dla mnie moje szczęście? Czy mogę jakoś to jasno sprecyzować i porównać to, albo się zapytać, Panie Boże, a co Ty w ogóle, jakie jest Twoje zdanie wobec tego? Co Ty o tym sądzisz? Czy kiedykolwiek zapytaliście Boga, co sądzisz, Panie Boże, o moich pomysłach na moje życie albo na życie innych ludzi? A druga rzecz, czy przypadkiem nie zakopałem czegoś? Czy dostrzegam te obdarowania, które Pan Bóg dał mi w moim życiu? Czy widzę to wszystko, co mam, czy żyję tylko tym, czego nie mam? Jeżeli żyję tym, czego nie mam, żyję fikcją, bo żyję tym, czego nie ma, czyli po prostu żyję w jakiejś fikcji. Próbuję złapać coś, co nie istnieje. Potrzebujemy oprzeć się na tym, co Pan Bóg nam dał. Dzisiaj też w listopadzie, bracia i siostry, Kiedy myślimy też o naszych zmarłych, ta przypowieść może jeszcze wybrzmieć w, też w innym kluczu. Można powiedzieć, że ludzie, którzy odeszli z naszego życia, nieraz bardzo mocno to przeżywamy, jeżeli kto był ktoś bliski, rodzic, albo współmałżonek, albo dziecko. Odeszli, czujemy się z tym fatalnie. Czasami mamy żal do Pana Boga, pytamy się, dlaczego, dlaczego to musiało się wydarzyć. Zobaczcie, myślę, że każdy człowiek był dla nas pewnym darem. Odchodząc dla nas, odchodząc od nas w tę długą podróż, która jest w tej przypowieści, zostawił nam jednak pewne talenty. Zostawił nam coś, może nas do czegoś inspirował, był dla nas światłem w jakiejś sprawie, może prosił nas, inspirował nas do rozwoju. Jeżeli po odejściu tego człowieka zakopuję to wszystko, zapominam i jak ten trzeci właśnie sługa, po prostu jestem na przeczekaniu, jestem załamany, że mam jeden i że, że nic z tym się nie zrobi, to, to tracę. Jeżeli byśmy mogli zapytać naszych zmarłych, na przykład mamo, synu, mężu, jak chcesz, żeby moje życie dzisiaj wyglądało? Czy chcesz, żebym dzisiaj był załamany, żebym skasował całe swoje przyszłe życie, żebym się załamał do końca i już się nie podniósł? Na pewno by powiedzieli nam, nie, chcę, żebyś żył, chcę, żebyś się rozwijał. Ja już jestem po drugiej stronie życia, a ja chcę, żebyś ty żył pięknie. Moje życie się zakończyło, ale ty nie kończ swojego życia tutaj. Ty jeszcze masz swoje wiele dni, które Pan Bóg ci da. Rozwijaj się. Dzisiaj, bracia i siostry, w kontekście listopada potrzebujemy siebie zapytać, jakie talenty zostawili nam nasi zmarli, którzy odeszli i co ja z tymi talentami zrobiłem? Czy ja to rozwijam? Czy ja żyję? Czy jednak już umarłem i wszystko zakopałem i ten talent i siebie może zakopałem razem z tym talentem? Niech Jezus zmartwychwstały dzisiaj w niedzielę, Chrystus Król, na którego też, na którego święto czekamy, nas dzisiaj, bracia i siostry, podniesie. Podniesie z tego naszego zakopania się, da nam siłę te talenty z tej ziemi wyciągnąć, żebyśmy mogli pójść dalej, żebyśmy mogli żyć na tym świecie, prawdziwie żyć i iść do szczęścia, odkrywać zamysł Boga względem nas i pytając się o to, jaka jest Jego wola, jej szukać i do naszego szczęścia się coraz bardziej zbliżać.